Chciałbyś robić krótsze filmy ślubne, ale boisz się zaryzykować? A może zastanawiasz się, gdzie znaleźć pary, które nie boją okazywać się emocji przed kamerami? Jeśli chcesz, żeby twój film ślubny był czymś więcej niż tylko suchą rejestracją wydarzeń, zapisz się na nasze warsztaty online. Cześć, ja jestem Paweł Skrzypek i od dziesięciu lat filmuję śluby. Od kilku lat wraz z moją żoną prowadzimy pracownię filmową Lowmi. Mamy masę zadowolonych klientów i zero poprawek. Chcielibyście tak? Kiedyś po prostu chcieliśmy robić filmy. Dziś, po tylu latach w branży, doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, co jest dla nas najważniejsze w tworzeniu filmów ślubnych. Po sporym sukcesie dwóch poprzednich edycji naszych warsztatów, trzecią postanowiliśmy zorganizować online.
Pewnie kiepsko wam się kojarzą webinary, gdzie ktoś tylko ciągle gada do kamerki internetowej i widzicie jego dziurki w nosie.
Nic z tych rzeczy, mamy nowe technologie i nie zawahamy się ich użyć. Nasze warsztaty online to interaktywne spotkanie na żywo, podczas którego postaramy się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Będzie także czas na lekcję montażu, oczywiście live, a to wszystko bez wychodzenia z domu. Trochę więcej do poczytania o naszych warsztatach znajduje się na naszej stronie internetowej. To co, do zobaczenia online? <laughs> Nie mów, że to się nagrało.